Tysiące pytań było do ministerstw i tak dalej, i tak dalej. Teraz ten okres się trochę, trochę skrócił, ale pamiętajcie tak, od złożenia wniosku, wyobraźcie sobie tylko taką sytuację, można sobie oś czasową ułożyć, tak? Czyli mam sytuację taką, składam wniosek trzydzieści dni, no fajnie, że składam na pierwszy dzień konkursu, ale konkurs trwa trzydzieści dni, tak? Ktoś może w ostatnim dniu złożyć i dopiero od tego momentu zaczyna się, zaczyna się cała wyliczanka, tak? Od momentu zamknięcia konkursu lokalna grupa działania ma czterdzieści jeden dni na zweryfikowanie tej dokumentacji, przygotowanie, zebranie rady. Nie chcę Wam opowiadać, jakie są tam procedury wewnętrzne, bo tam się, tam oprócz tych kart, ocen i tak dalej, żeby nie było gdzieś nie wiadomo czego, tak, to są na przykład procedury odwołania się od decyzji, że, że może się beneficjent odwołać, rada musi zebrać dwa razy i tak dalej, i tak dalej, tak. czterdzieści jeden dni, zapamiętajcie tylko czterdzieści jeden dni na wypłynięcie dokumentów z lokalnej grupy. Taka, taka jest procedura. Wchodzą do Urzędu Marszałkowskiego czy do agencji, tak? I teraz sytuacja taka, no gdzieś koło miesiąca trwa tam obróbka techniczna tych dokumentów, tak? Ktoś tam musi przyjrzeć się, zerknąć, czy wszystko jest, czy nie. I teraz przychodzi do Was pismo. I teraz macie dwadzieścia, już mówiłam, dwadzieścia jeden dni. Niektórzy beneficjenci wyciągają, niektórzy od razu na drugi dzień są w stanie złożyć na przykład poprawkę, tak? Ale to jest kolejny okres, który dochodzi do tego okresu o złożenia wniosku, tak? Tak. Średnio trzeba liczyć na Urząd Marszałkowski czy agencję, agencja szybciej teraz działa, agencja około dwóch miesięcy, urząd około trzech miesięcy, ale zdarzyły się i półroczne okresy i roczne, tak?
No nam się zdarzają półroczne.
To zależy od jakości przygotowanego wniosku, to zależy od, od procedur i tak dalej. I od doświadczenia beneficjentów też tak trochę. Czyli liczcie gdzieś około trzech miesięcy podpisanie umowy i teraz wasza decyzja, jak długo realizować, tak? Możecie sobie zrealizować projekt bardzo szybko, tak, bo jest już czas i to chcecie robić, ale teoretycznie według wszelkich tutaj prawideł są okresy na realizację. Wy możecie ten projekt zrealizować w ciągu dwudziestu czterech miesięcy. Czyli to mówię też nie na próżno Państwu, dlatego że bardzo często przedsiębiorcy mówią mi tak, Pani co, ale ja bym chciała coś zrealizować, a niech Pani powie, czy konkurs będzie za rok, tak? A wie Pan co, to może zróbmy inaczej. Proszę się wszystko przygotować teraz, tak? Złożyć dokument, a okres realizacji się Pan wyciągnie. Bo za rok może nie być konkursu, jest coraz większy na przykład popyt na, na, na fundusze europejskie, tak? I wtedy już nie będzie Pan miał szansy. A teraz jak Pan złoży, przejdzie się procedura, a Pan od momentu podpisania umowy do zamknięcia złożenia wniosku o płatność, jeżeli to jest jeden etap realizacji inwestycji, dwadzieścia cztery miesiące. Czyli można sobie bardzo dużo do przodu, do przodu, tyle na ile można zaplanować, tak? To jest też uwaga dla organizacji, które robią różnego rodzaju imprezy, tak? Czy jakieś szkolenia, że nie muszą robić teraz tego tu już, tak? Składam wniosek teraz na konkurs w maju, a na przykład za rok sobie zrobię jakąś tam imprezę wigilijną, jakiś tam, no nie wiem, Dzień Kobiet i tak dalej, i tak dalej, tak? Żeby tylko się zamknąć w tym czasie dwudziestu czterech miesięcy do złożenia wniosku o płatność.
No i później jest oczywiście, tu już po wniosku płatność to już jest kwestia miesiąca, półtora i jest cała ta weryfikacja. Bardzo szybko, bo, bo wnioski nie są aż takie skomplikowane. Chyba że beneficjent sam wydłuża tą sytuację, tak? Czyli odpowiada w maksymalnym terminie na poprawki, prosi o przedłużenie i tak dalej, i tak dalej. Projekt, no to jest minimum taki zwykły projekt, mały projekt, to tak prośba, żeby planować na pół roku do przodu, tak? Czyli jeżeli w maju składa wniosek, to nie róbcie imprez, które będą w czerwcu, chyba że chcecie na własne ryzyko, bo i tak ją robicie, tak? I tak robię tę imprezę, dobra, niech będzie ta impreza w projekcie. Ale jeżeli zależna jest ta impreza od tego, czy dostanę środki, czy nie dostanę, to przynajmniej zaplanujcie imprezę, która będzie za pół roku złożenia wniosku, tak? Żeby mieć większą pewność na, na, na to, że, że dofinansowanie będzie pewne. Hmm? To jest też częsty błąd w projektach, bardzo częsty, że, że ten okres zaplanowania realizacji do zwrotu środków, a szczególnie przy projektach, które są oparte na kredytach inwestycyjnych, tak, że gdzieś bierzemy kredyt, zaraz bank nas pyta, na jak długo chcemy, jak to mamy zaplanować i tak dalej, no to, to trzeba to robić w miarę rzetelnie, żeby gdzieś nie, nie stracić w, w organizacji albo w firmie płynności. Czy jakieś pytania jeszcze macie Państwo do odnowy? Ja zdaję sobie sprawę, że, że pewnie tylko beneficjentem tutaj będą gminy, tak? Bo, bo to są jednak duże projekty, zabezpieczenie środków na taką inwestycję jest no, no tutaj wymagające i bardziej, bardziej to fundusze gminne tutaj są w stanie. Chociaż znam straże, które w sytuacjach nawet w grupie na Śląsku, jednej z tych grup, jest sytuacja taka, że gminy już wszystkie swoje pule jako beneficjent powykorzystywały, a jeszcze chcą zrobić coś, to z gminy, gmina nawet chyba Woźniki, zrobić w centrum. No to doprowadzili do tego, że, że straż weszła w O P P, też jest o, to okres jakiś tam, nie wiem, dwa lata chyba przygotowania, tak? Weszła w O P P i straż będzie składać, ale nie powiem Państwu, jak to wygląda pod względem finansowym, czy finansują sobie środki, w jaki sposób. Nie, nie wnikałam nigdy w sytuację finansową tej organizacji, tak? Ale, ale normalnie straż składa na miejscowość, tu gmina przekazuje, dzierżawi i tak dalej. Przy funduszach pamiętajcie Państwo, że mm, jeżeli są inwestycyjne rzeczy, czyli jakieś budowy, remonty, wyposażenie budynków, nie do końca trzeba być właścicielem. Nie do końca trzeba być właścicielem. Fajnie jest, jak się jest, tak jak się coś posiada i chce się coś na tym zrobić, to wtedy trzeba mieć księgę wieczystą na ten budynek i wyciąg z ksiąg wieczystych, jako załącznik się daje takiego wniosku. Ale dopuszczone jest finansowanie na wydzierżawionych, wynajętych obiektach. Tak? Czyli na przykład ten układ, organizacja, straż, e, świetlice wiejskie, tak? Straż jak są właścicielami, nie mają pieniędzy, gmina i gmina inwestuje, tylko umowa tu jest użyczenia. Czy w drugą stronę tak samo działa? Że na przykład gmina jest właścicielem budynku, straż użytkuje, straż ma możliwość finansowania, tak? Straż ma umowę o użyczenia od gminy i może taką realizację, e, inwestycję przeprowadzić na tym budynku, pod warunkiem, że gmina wyrazi zgodę, tak? Mimo umowy użyczenia musi być jeszcze zgoda na realizację, to się robi na takim odpowiednim formularzu.
Na jaki okres ta umowa użyczenia musi być zawarta?
Ale to nie... Minimum okres siedmioletni. Dwa lata realizacji, pięć lat trwałości projektu, czyli siedem lat e, musi być ten okres użyczenia. Ale nie ma nigdzie, tu też jest taki, taki myk, e, e, że mm, nie ma nigdzie powiedziane, że nie można tej umowy rozwiązać. No.
Chociaż trwałość musi być zachowana, nie?
No a co się stanie, jeśli się, jeśli się rozwiąże, jedna ze stron rozwiąże umowę wcześniej?
Nie zdarzyły mi się takie przypadki, nie potrafię panu powiedzieć. Tak samo jak i może trochę kuriozalna jest sytuacja taka, jak są lokalne grupy, które nie potrafiły wykorzystać środków. Mają duże pule środków, źle przeprowadzały procedury oceny, to jest akurat na Śląsku taka jedna grupa, źle przeprowadziły procedurę oceny wniosków, zaburzenie jest po prostu w całej tej procedurze, tej machinie, machinie Lidera. I zdarzyła się sytuacja, że powinny mieć rozwiązaną umowę z Urzędem Marszałkowskim, bo nie potrafią realizować programu i wyobraźcie sobie Państwo, nie ma procedur rozwiązania tej umowy. Nikt nie przewidział czegoś takiego w ogóle. I teraz wszyscy się głowią, co z tą grupą zrobić, tak? I się różne opinie prawne kombinuje, tworzy, żeby, żeby tylko umożliwić im realizację, bo nie ma procedury e, e, po prostu zabrania środków i zwrotu, żeby ta grupa jeszcze zwracała i beneficjenci jeszcze zwracali, tak? Bo L G D to jeszcze pół biedy, ale beneficjenci, czyli Państwo, którzy w projekcie pod grupą piszecie, no w tym momencie też musiałaby to być wszystko jakoś tak utworzone. Nikt tego nie przewidział, czyli takiej sytuacji nie powinno być, tak? Wracając do jeszcze tutaj do tego użyczenia, powiem Państwu, że to nie tylko w przypadku organizacji świetlic, ale bardzo często mi się zdarzają przypadki takie przy przedsiębiorcach, przy, przy działaniu tworzeniu rozwoju mikroprzedsiębiorstw, że na przykład teraz mam taki, taki młody weterynarz, który, który tata jest jego weterynarzem i on, on chce zbudować jakieś tam laboratorium, tak, do badania różnych tam rzeczy i dobudować jakiś kawałek budynku, ale sama ta jego firma tym laboratorium ma, niestety nie będzie działać, musi od ojca użyczać salę tam operacyjną, tak. I normalnie spisują umowę użyczenia, że ojciec mu będzie użyczał tą salę, bezkwotowo, tak, bo to jest użyczenie, więc bezkwotowo i on może wtedy tą całą inwestycję, cała inwestycja wtedy ma sens, tak, bo samo laboratorium akurat w tym przypadku nie miałoby by sensu, tak. Więc tak to, tak to działa i to jest do wdrożenia. Trochę innowacyjny przykład pokażę Państwu projektu, który był zrealizowany, to jest akurat projekt z Austrii.
Październiku umowę się domowa.
Bardzo innowacyjny projekt. To jest centrum, to nie jest centrum miejscowości, ale to jest miejsce takich spotkań.
W październiku się domowy na użyczenie.
To jest, to jest tam południowa część Austrii.
Tych środków można wydać.
To jest taka cała konstrukcja, że to jest zrobione z projektu właśnie tak a la Odnowa Wsi, tak? Bo to też u nich funkcjonuje w tym programie LEADER. Konstrukcja zrobiona, zrobiona z,
Barczkowice, Barczkowice.
z, me, z metalu, tak, z jakiegoś drutu, obsadzona wierzbą, która sukcesywnie to porasta całą tą, tą część.
Bochocice.
Tu są podczepione namioty, tam są jakieś ławeczki i tak dalej. To jest wykorzystywane w różnych celach, tak, jako taka mini aula, jakie jakoś tam widziałam, akurat jak byliśmy tam na wyjeździe studyjnym, to, to tam dzieci jakoś tam się szkoły, to jakiś staw był, mikroskopy miały rozstawione i tam te żaby łowiły i oglądały pod tym mikroskopem, więc też to jest jako, jako miejsce spotkań bardzo innowacyjne, ale też, proszę Państwa, jako atrakcja turystyczna, tak, bo my jak pojechaliśmy tam, to to tak zwane żywe budowle, to są żywe budowle, gdzieś jakiś Austriak w ogóle to projektuje.
Sołtys mówi, że boisko wybudowane.
E, uczestnicy tego wyjazdu studyjnego, którego, którego tutaj byliśmy, e, jak nam Pan powiedział, ile to kosztowało, to stwierdzili, że my Polacy byśmy zrobili szybciej, nie musielibyśmy się bawić w takie rzeczy. To kosztowało czterdzieści tysięcy euro ten, ten projekt, e, bo takie, takie są koszty.
Ktoś mi powiedział podczas któregoś szkolenia, że gdzieś na północy nad morzem u nas już takie, takie, takie żywe budowle powstają. To jest wykorzystanie jako ogólnoużytkowego tego, tego no, budynku, tak? Ja widziałam, ja widziałam, proszę Państwa, w dwa tysiące czwartym roku bardzo podobną budowlę w, w okolicach Cottbus. Tam, gdzie są te obszary, ta, ta mała Wenecja, tak się mówi, czyli obszary, gdzie jest mnóstwo restauracji, gdzie praktycznie jedna od drugiej się niczym nie różni. I przedsiębiorca wymyślił sobie, że czymś musi tych klientów ściągnąć. Już nie miał czym, bo i produkt lokalny jest, i, i browar, i wszystko jest tam, więc coś, co, co klientów ściągnie, złożył projekt jako przedsiębiorca do tej lokalnej grupy tam działającej na taki, taką inwestycję, wybudował to koło siebie i był efekt taki, że po roku zamortyzował mu się ten budynek, czyli zwrócił mu się, a kolejne lata generowały koszty. Jakie koszty, za, zysk? Jaki zysk, zapytacie Państwo, skąd tu zysk z tego? A zysk był taki, że on tam w soboty, w niedzielę a i w piątki urządzał imprezy po tym, czyli były jakieś tam grille i tak dalej, jakaś orkiestra sobie grała, ludzie przychodzili, spotykali się i tak dalej. To był jeden, a dwa, że to był budynek, który pozwolił odróżnić go od wszystkich innych i wszyscy z ciekawości przychodzili zobaczyć, jak to wygląda ta żywa budowla, która tyle kosztowała, tak? Co napędzało kolejną koniunkturę i, i tutaj, i tutaj dla tego przedsiębiorcy jakieś, jakieś tam e, środki, środki finansowe. To jest przykład właśnie taki bardzo, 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 teraz to już nie innowacyjne, ale na te czasy to było innowacyjne, innowacyjne rozwiązanie i ekologiczne. Ten budynek, który widziałam, który powiedziałam Państwu w Cottbus, to był problem taki, że ten to jest jakiś tam drugi rok chyba po posadzeniu, a tamten był chyba trzy czy cztery lata. Ta wierzba tak zaczęła mocno rosnąć, że się wszyscy zastanawiali, co dalej, czy jakoś ciąć, czy formować i nie wiadomo, jak to robić, ale taki, taki gdzieś tam, gdzieś tam pomysł ktoś miał.